Siemandero żniwa. Dzisiaj mamy <clears throat> 4 sierpnia, godzina 12 i dzisiaj kosimy zboże. Nie mamy tutaj go za dużo, tam łącznie około 4 hektarów będzie. Usługowo dzisiaj CLAAS Medion 310. Już część pola skoszona. Tutaj teraz dalej pszenicę kosi. I jeszcze tam na dwóch kawałkach takich małych jest owies. Także tutaj robota idzie mu szybko. Więc jeszcze trochę i będzie wymłócone wszystko. To jest pszenica jara, także tam ona też nie wiadomo jakiego plonu nie da. Prawdopodobnie ozima byłaby lepiej, ale u nas za bardzo jest problem z obsiewaniem ozimin, z tego względu, że w większości gospodarstwa jest kukurydza, także zboża wypadają po kukurydzy, zazwyczaj po kukurydzy na ziarno, także już jest bardzo późno na sianie. Siejemy pszenicę jaro, no i gdzieś tutaj koło czwórki ten plon się kręci, także no nie ma szału, ale jak na nasze tutaj warunki pogodowe i glebowe, gdzie tutaj mamy piąte, szóste klasy ziemi, to tutaj nie ma co też oczekiwać nie wiadomo jakich plonów, ale koło czwórki jak pszenica jara się kręci, to myślę, że nie ma tragedii. No i tak to wygląda. Dzisiaj mamy bardzo ciepły, upalny wręcz dzień.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is.